Żabeczka, z tej strony Maja i plany się pozmieniały. I ogólnie będzie to o dziewiętnastej, bo dopiero wróciłam ze szkoły, zdążyłam się tylko przebrać. Narysowałam w sumie taki kawałeczek, ale, ale, no nie, jakby muszę zjeść obiad, a więc o dziewiętnastej albo o osiemnastej będą same pytanka, nie będzie rysowania. No bo no. I może pokażę wam po prostu na szorcie, jak mi wyszło. A więc no, znaczy wiecie, na razie ja tylko tyle, już nie będę rysowała. Tyle zrobiłam, no nie. To jest taki coś, taki coś i to jeszcze nie dokończone, to miała być postać z Toca Boca. Dzięki oczywiście aplikacji. Nie, i bardzo was jeszcze raz przepraszam, no ale no, nie mogę zrobić. A więc, no co mogę powiedzieć? Papatki, moi drodzy, jeszcze raz wam bardzo przepraszam, ale o dziewiętnastej, osiemnastej, raczej o osiemnastej będą pytanka i będzie ich dziesięć, jak dobrze wiecie. Znaczy, nie mówiłam wam, ile będzie, ale przygotowałam dziesięć pytań, a więc no, w moim zeszyciku. A więc no, to wszystko. Papatki!